O niedźwiedziu, który uciekł z lasu, bo nie lubił hałasu. Nie śpię już trzecią zimę, oka nie mogę zmrużyć. Miś Fryzurka żalił się kolegom niedźwiedziom siedzącym nad kufelkami miodu w gospodzie Sadełko Lisicy. Nazywali go Fryzurka od czasu, kiedy poszedł do zakładu fryzjerskiego Rolando i kazał rakowi ostrzyc się na jeża. Nie da się zasnąć. Wiercę się w łóżku, przewracam z boku na bok, w końcu wstaję, coś przekąszę i albo czytam bajkę Niedźwiedzia Przysługa, albo włączam sobie film Synowie Wielkiej Niedźwiedzicy, mówił smutno, patrząc w beczułkę i sącząc miód z pianką. Ciągle ktoś przeszkadza. Już miałem zebrane zapasy na zimę, miód wędzony, miód kiszony, orzechy w miodzie, miód w pomidorach, miód na miodzie. Już zęby umyłem pastą dla niedźwiedzi Biały Kieł Ultra 210 Super Ochrona przez 7 miesięcy. Już mojej ukochanej niedźwiedzicy Malince wysłałem wiadomość dobranoc mordeczko, zadzwonię w marcu i nic. Zasnąć się nie da. Nade mną tupta jeż, pode mną ryje kret, żeby tylko rył. Co jakiś czas krztusi się i kaszle. A nie ma nic bardziej denerwującego od kaszlu kreta w środku nocy. Nie, przepraszam, jest chrapanie borsuka. Też się układa do snu zimowego, ale zawsze zasypia wcześniej. I kiedy ja próbuję zmrużyć oko, słyszę za ścianą mniam, ziew. Ziew? Zdziwił się miś Bagienko, nazywany tak ze względu na charakter i miejsce, w którym się urodził. Ziew, potwierdził Fryzurka. Borsuk ziewa przez sen. Też mnie to dziwi, ale on mówi, że to normalne. Śpi i śni mu się, że śpi i nic mu się nie śni. To strasznie nudny sen, więc ziewa z nudów. A ja nie mogę zasnąć. Może zatyczki patyczki? W aptece u sowy można takie kupić. Zaproponował miś rozrabiaka, odstawiając kufelek miodu śliwkowego i wycierając pyszczek siedzącą obok świnką morską. Wkładasz do uszu i nic nie słyszysz. Nie, Fryzurka się skrzywił. Kiedyś włożyłem, a potem nie usłyszałem, że przyszła wiosna. Spałem 2 lata, 2 jesienie, 2 zimy i 2 wiosny. Patyczki, zatyczki rozrosły mi się w uszach, puściły pędy, wyrosły na nich listki i kto wie, ile bym jeszcze spał, gdyby mnie głód nie obudził. A jakiego wstydu się najadłem, kiedy szedłem do leśniczego prosić o zgodę na przycięcie konarów i wyjęcie patyków z uszu. Zające biegały za mną po lesie i wołały: niedźwiedź, niedźwiedź, schowaj rogi.
A może kołysanki? Miś Ciężka Łapka, jeszcze młody, ale już na emeryturze, bo wcześniej pracował jako ochroniarz ważnych zwierząt, próbował pomóc przyjacielowi. Mama śpiewała mi taką. Zaśnij, synku, luli, luli, maleńki niedźwiadku, niech ci śni się czarny królik na czerwonym kwiatku. Czarny królik z błogą minką pije coś z pręcika, niech cię nie obudzi, synku, siorbanie królika.